Cześć! No, znowu jestem na Gold Coast, na siostry. O, piesek. I jestem z Kamelą w parku, wzięłam go pochodzić, powąchać. Gdzie jest ten Mel? I ciepło jest. Padało rano. Teraz bardzo ciepło. I jest 5:30 rano. I już spacerujemy. Już jest ciepło i słońce, to wszyscy już wstawają. Tak rano. Się nie śpi długo tutaj. To jest za ciepło. A zatem dużo ludzi idzie spać wcześniej. A, bo wstawamy wcześniej. I do pracy zaloguję się koło 6 rano. A niektóre ludzie już w biurze są też o 6. Melo. Melo. No cześć. Dzisiaj jest sobota. Rano to już wstałam, posprzątałam. Pieska wzięłam na spacer. Teraz się szykuję na dzień, to myślałam, że zrobię taki get ready with me rano. Możecie patrzeć, jak się szykuję rano i coś tam będę <laughs> opowiadać. To tak, dzisiaj jest sobota. A, dzisiaj jest sobota, to chyba wezmę Kamelę gdzieś na spacer mały, bo jest gorąco, albo do auta pojechamy sobie gdzieś. I tak, jeszcze będę robić rzeczy na święta. Na razie sprzątamy i na dworze sprzątałam. I mam taką bluzkę, jak widać, od Kamila. I patrz, jaka fajna jest. Pyramids tutaj są. Tak lubię takie wzory, co ta pani Kamila wymyśla. Są takie inne.
I to są drogie, ale ja trzymam te ubrania na lata, lata, lata i ubieram ich codziennie, zmieniam ich. Okej, co tutaj mam? To dziękuję za komentarze. Próbuję wszystkich, jak mam czas po pracy i wszystkiego, przeczytać i próbuję odpowiedzieć, jak możemy. I co jeszcze? I chciałam troszkę porozmawiać o mojego kanału. Ta będzie ten kanał o Australii i o mnie. Taki pozytywny kanał, pokazywać, co się dzieje. Ja nie będę mówić za bardzo o polityki, rzeczy, że co ludzie mogą się złościć. Nie, bo to jest nie taki kanał, co chcę. Chcę, żeby tutaj przyjść, jak śniadanie jesz albo leżysz w łóżku w nocy przed spaniem i takie lekkie, fajne filmy pooglądać, pośmiać się, coś nowego zobaczyć, takie rzeczy. To będę robić więcej wideo o natury, jak się święta skończą. I może inne hauls, coś, co kupiłam. Może jakieś jedzenie, takie rzeczy będę pokazać. Okej, to skończyłam. Taki basic makijaż dzisiaj, żeby wyglądać, że jesteś żywa. Tutaj mam pieska, pokażę. Piesek leży i czeka. Czeka zobaczyć, co się dzieje dzisiaj. <laughs> Jej, jesteśmy w aucie i teraz wezmę kamerę, a mam parę rzeczy odrzucić i on się przyjecha. Okej, akurat blisko jesteśmy, gdzie tam musiałam rzeczy odrzucić i myślałam, że tutaj wpadnę pokazać szybko, gdzie mieszkałam, jak byłam młoda. To ten dom, tutaj zarośnięty jest teraz, ale Ten wjazd i te duże kamyki, wszystko jak było wtedy w 80. latach. A w środku domu to tak, na pewno przerobione jest, tam zdjęcie na internetu było. To pokażę zdjęcia, jak wyglądało wtedy. A ja lubiłam na te duże kamyki się bawić dużo. Ta nic na dworze się nie zmieniło za bardzo, tylko zarośnięte. Oni tam chyba starsi ludzie są, to za bardzo nie robią dużo na dworze. Tutaj lepiej widać przód. Schodki się rozlatują. I tutaj jest ulica. Też się nie zmieniło, tak? Tylko drzewa wszystkie urosły. I trochę nowe domy przerobione. To drzewo też tutaj koło naszego, mojego starego domu jest ogromne. Nie wiem, ile lat ma. Więcej jak 20 lat. To się nazywa bottle tree. W środku ta woda jest w korzenie. Och, ale śmiesznie wygląda. To było taki sklepik malutki, już dawno zamknięty. A tutaj przychodziłam, lody kupowałam, jak byłam mała, i słodycze w takich papierkowej torebce. I dzisiaj czekam na jeszcze dwa paczki prezentów. Codziennie tylko się paczki do nas jest. W święta się wydaje kasę. Tak to jest.